Ej!
NANI?
Ale będzie ujęcie. Ła, ła, ła.
Pomaga nam firma taka, co się nazywa Deloitte. A czajcie, że wuju pracuje też w Deloitte? No, ale akurat wuju, akurat Marcinek. Marcinek, ty akurat byłeś.
Don't do drugs. If you're doing it, stop it. Get some help.
A to nasz Bosman Bank. Od dziś pod rozkazami profesora Ambrozego Kleksa. Co pan na to, Bosmanie?
Ku chwale Bajdocji, panie kapitanie.
Co tam? Siema wiara, tej.
Siema wiara, pokażę wam dzisiaj fyrtel.
Tej.
Tej. To jest poznańska gwara. Uuu, ale jest zimno. Fajne miasto, czuję się trochę, jakbym był w obcym kraju. No i fajne mają kamienice, fajnie mają. Jeśli będę szukał miasta do przeprowadzki, to Poznań na pewno będzie jednym z miejsc, na które będę zwracał uwagę. Fajnie, fajnie jest, no.
Świat za krat, nie taki kolorowy.
Elo. Dzisiaj jedziemy do Budapesztu na koncert UicideBoys. Najlepsza nuta, najlepsza nuta. Czego nie słuchasz UicideBoys jeszcze? UicideBoys!
UicideBoys najlepsi są!
No. Będzie fajne śpiewanie, tańczenie i w ogóle fajnie będzie. Ale najpierw idziemy oddać krew i zajebiście będzie ogólnie.
Farfalloni amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo.
Narcisetto adoncino d'amor, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più avrai quei pennacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Fra guerrieri po' farbacco, gran mustacchi stretto.
Elo. Halo, halo, gówno na łączach. Ale jeba. O! Ktoś tam chyba srał. O kurwa. To był najgłupszy pomysł jak na razie, a jestem tu dopiero godzinę. Ugh. Nie chcę mi się nic opowiadać o tym mieście, także...
Go back one.
What do you see?
Bring his face up. Full screen.
His glasses.
There's a reflection.
Jesus Christ,
Diwat Cipo.
Są oksy, można zapierdalać. Jest mega ciepło, co mnie bardzo cieszy. Zresztą i tak ja nie mam nic ciekawego do powiedzenia za bardzo, więc... O. Czakra! Czakra! Mi się otwiera czakra. Jak gadam na przykład z transiarzami, oni mają otwarte czakry. I otwarte mózgi też mają. Jak po lobotomii. Ale ja sam jestem debilem, więc nie oceniam.
If you're, you're going through anything tonight, whether it's drugs, alcohol, depression, anxiety, you name it, whatever it is, me and him have been through it. If you're going through that and you feel like you're alone in this world, you feel like nobody understands, you feel like it's never gonna get better, I'm here to tell you that you got me and him at the end of the day.
Pa jakie pojebane. To jest normalny plac zabaw. Chłopcy coś robi. I stopy ma brudne. A, on na rękach stoi. <laughs> A, a. Elo. Nie wiem, co to jest. Gościu se szluga pali, chłopie. piętnaście lat masz.